Yo, yo, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z poradników do Assetto Corsa Competizione. Dzisiaj chciałbym poruszyć temat mechanical gripa. Zacznę od front i rear, czyli przód, tył. I potem przejdę dopiero na lewą i prawą stronę, left, right i będzie tak najłatwiej rozdzielić po prostu wszystko. Zaczynając od frontu. Macie ustawienie anti-roll bara, czyli waszego przedniego stabilizatora, brake power, balans hamulca i steer ratio. I no wiecie. Przedni roll bar odpowiada wam głównie za stabilność oraz za skręcanie, ale nie za to, za możliwości skrętu, że mocniej auto skręci, tylko za bardziej responsywność samochodu podczas skręcania, że jakby auto było ociężałe, to zmniejszacie sobie na przykład roll bara. Jeżeli chcecie na przykład bardziej stabilne auto, to sobie zwiększacie. Jednocześnie zmniejszając przedniego rollbara, nadajecie samochodu coś takiego, że jak wciskacie hamulec, to auto bardziej się rotuje też w zakręt, czyli nie tylko zyskujecie przy początkowej fazie skręcania na nerwowości, ale też zyskujecie na tym, że auto chce mocniej skręcać w zakręt, przez co staje się też mniej stabilne. Bo jak wciskacie hamulec i skręcicie, to nagle wam potrafi z masy samochód rzucić. Musielibyście wtedy to wyćwiczyć i to jakoś zbalansować w jakiś logiczny sposób. Są jakieś te sportowe setupy i one są na przykład porąbane, że przód jest najmniejszy, tył jest najwyższy, czy na połowę, tutaj też na połowę, a tu najwyższy. Ale po prostu powiem wam szczerze z mojego doświadczenia, że lepiej jest po prostu samemu pod siebie ustawić. Sportowe setupy, o nich się wypowiem jeszcze, jak mi kierownica wróci, bądź jak pożyczę od kumpla. Więc no, mniejszy daje wam responsywność, większy daje wam stabilność. Na hamowaniu i na skręcaniu. Dalej, brake power zawsze chcecie mieć na 100%, 80% nie ma sensu. Stówka jest najlepsza, bo to jest po prostu siła waszego hamowania i zawsze chcecie mieć największe. Oczywiście, że jak ABS wam zacznie działać, skręcicie i on dalej będzie działać, tylko że mocniej i wyprostujecie koła, to wam auto przestaje hamować. Ale to po prostu jest kwestia ABS-u i wyczucia tego, jak macie jeździć. Dlatego trail braking wtedy jest logicznym rozwiązaniem, bo odpuszczacie hamulec, żeby skręcić. Brake bias. Tutaj ustawiacie balans siły hamowania przód-tył. Większa daje wam na przód, mniejsza daje wam na tył. Większa daje wam możliwości, załóżmy 57, 50, no 57% załóżmy w Lambo. Może wam dać lepsze hamowanie podczas jazdy na wprost. Ale jeżeli zaczynacie hamować w zakrętach, to mniejsze wartości mogą wam bardziej pomóc właśnie w rotacji czy w trail brakingu, wjeżdżaniu w zakręt, hamowaniu.
Ponieważ wtedy koła mniejsze szanse mają na zblokowanie się i macie lepiej zbalansowany samochód. Oczywiście, jak dacie za bardzo na tył, to może wam rzucać samochodem, ale jeżeli na przykład ustawiacie samochód i dalej wam zarzuca ten tył na hamowaniach, to to już może nie być wina brake biasu, że dacie na przykład nawet 60%, a wam dalej tył zarzuca, tylko na przykład, nie wiem, ustawienia aero, czy sprężyn, czy coś, damperów, do czego zaraz dojdę, przynajmniej do sprężyn. Dampery zostawię sobie na następny odcinek, taki 5-minutowy, myślę. Więc musicie sobie to zbalansować, ten brake bias, i dostosować do samochodu, jak już go ustawicie. Więc brake bias to jest wasza ostateczna rzecz do testowania praktycznie, razem z rollbarem. Steer ratio mniejszy daje wam bardziej liniowy input skręcania. Po prostu skręcacie i jest cały czas tak samo, czyli lekko skręcacie, jest tak, jak powinno być. Trochę mocniej skręcacie, jest tak samo. Jest liniowe przejście po prostu w czasie skręcania. Większa wartość daje wam bardziej progresywne, czyli na początku podczas skręcania wasze auto będzie mniej podatne na skręcanie, a dlatego, bo będzie słabiej skręcało, a to w końcowych fazach skrętu kierownicy będzie bardziej ostre, bardziej wyraziste, co nie? Że w początku macie lekko, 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 a potem mocno wam nagle zaczyna skręcać samochód. Więc to musicie ustawić pod siebie, polecam zazwyczaj mieć steer ratio na minimum ustawione. A chyba że jeździcie na padzie, tak jak ja ostatnio, no to ustawiacie sobie na maksymalne, wtedy jest po prostu najłatwiej jeździć. Ale jeżeli jeździcie na kierownicy, ustawiacie najmniejsze steer ratio. Tak jest najlepiej. Tył. Mniejszy roll bar daje wam przyczepność na wyjściu z zakrętu. Ale za mały daje wam też podster na wyjściu z zakrętu. Czyli musicie też sobie to balansować, czyli robicie 10 kółek, załóżmy, i jeżeli wam przód ucieka, a tył nie chce, no to musicie tył podnosić, co nie? Jeżeli aero macie już ustawiony i myślicie, że jest git, to tutaj musicie tym... To jest roll bar, brake bias to są ostateczne zawsze rzeczy do ustawiania. Pamiętajcie. No i rollbarem tylnym, jeżeli dacie na maksa z tyłu, auto wam będzie mocniej skręcało, dużo mocniej, ponieważ tylnie koła nie będą się tak kładły w zakrętach. Ale stracicie mniej więcej, możecie stracić wtedy przyczepność na wyjściach z zakrętów, czyli będziecie lekkim slidem wtedy, czy takim power slidem czy coś. To trzeba balansować. Oczywiście są plusy i minusy tego wszystkiego, no bo jak dacie za małe, no to wiadomo, jest podster, ale za to łatwiej na pewno się jeździ na mniejszej kontroli trakcji, bo na większej jest trochę ciężej, na większym rollbaru. No ale to jest kwestia już nauczenia się. Ale za to jeżeli dacie za duży rollbar, Nie macie jakby ograniczeń skrętu, bo to rollbar tylni definiuje wam skręcanie we wszystkich płaszczyznach, czyli wolne, średnie i szybkie zakręty. Tak samo przód wam definiował. Czyli tutaj jakby, jeżeli wam słabo auto skręca w wolnych i średnich, ale za mocno skręca w szybkich, to przeważnie rollbarem tutaj zwiększacie sobie rollbar, a tył obniżacie sobie o milimetr załóżmy w aero. Wtedy macie balansik jakiś dobry. To nie? Ja mam tak ustawiony już załóżmy tymczasowo, trochę poprawiony set, ale nie jest idealny jeszcze. Preload differential. Mniejsze wartości dają większy wam nadster w momencie, kiedy odpuszczacie gaz. Większe dają wam stabilność. Najbardziej to odczujecie w jakimś Porsche czy Audi. Dlaczego mówię, że w Porsche często jest taki problem, na przykład na Belgii w Pouhon, czy na Nürburgringu w, ja to nazywam eskami Schumachera, Mika Schumachera. Kto wie, ten wie, o co chodzi. W drugim sektorze. Tam jak wjeżdżacie w tamtę sekcję lewo-prawo i odpuścicie gaz, to wam potrafi zarzucić samochód. Tak samo w Pouhon, w tym szybkim lewym zakręcie na Belgii w drugim sektorze, tym długim takim. Odpuszczacie gaz i wam nagle auto zarzuca. Przeważnie jest dlatego, bo macie mały preload differential i musicie sobie zwiększyć. Albo zwiększyć nawet skrzydło z tyłu, co sobie będziecie musieli ogarnąć po prostu już według waszych preferencji. Dobra, więc tyle by było przód, tył. Lewo, prawo. Zacznę od bump stop rate'a. Zawsze chcecie na minimum, na wszystkich czterech kołach zawsze jest minimum, to jest podstawa. Najnowsza aktualizacja 1.9.5 tak zepsuła wszystko, że to są meta setupy trochę, ale one działają. Że wheel rate, bump stop rate na minimum zawsze i jest git. Macie wtedy najlepiej prowadzące się auto prawie. Wheelie rate odpowiada wam za sztywność sprężyn, przód, tył. Generalnie bump stop rate daje wam szybkość powrotu. Ale wheelie rate daje wam siłę, czy sztywność sprężyny. Większe wartości dają większą sztywność, mniejsze mniejszą. Mniejsze dają wam potencjalnie lepsze skręcanie, a większe mogą wam dać stabilność oraz jeżeli przejeżdżacie przez jakieś Pouhon, załóżmy na Belgii, to nie, możecie nie przetrzeć podwoziem wtedy, jeżeli macie sztywniejsze ustawione. Nie mówię, że na maksa, ale załóżmy jedno, dwa kliknięcia, ale to nie w każdym aucie, bo większość na minimum się ustawia. To tak ustawiacie, czy na przykład w Ascari, na Monzy, jak jeździcie McLarenem, to też nie ustawiacie na minimum, to wtedy jesteście w stanie przejechać go ten trzeci w Ascari zakręt czteroma kołami praktycznie po kerbie i jest git.
Czyli mniejsze daje wam responsywność kosztem stabilności oraz tego, że możecie przetrzeć podwoziem, a większe może wam dać stabilność, oczywiście sztywność, czyli łatwiej wam będzie przejechać przez jakieś rzeczy, ale tracicie wtedy nadster, czyli macie większy podster wtedy, na przodzie. Na tyle wheel rate, mniejszy daje wam fajnego gripa na tylnych kołach, wiadomo. I mniejsze wartości przeważnie się używa po to, żeby na mniejszych kontrach trakcji jeździć. Większe wartości dadzą wam większy nadster, czyli odwrotnie do przodu, a mniejsze dadzą wam przyczepność. Czyli możecie ustawić sobie, nie wiem, tył na jedno kliknięcie. Jeżeli wam auto nie skręcało we wszystkich płaszczyznach, też wam poprawi to tak samo jak anti-roll bar, tylko że trochę inaczej to działa. Bo roll bar wam na gazie, a tutaj wam zawsze to daje. Czy na hamulcu, czy na gazie, czy na lifcie, jak jedziecie. I mniejsza wartość da wam stabilność, a większa da wam nadster. Tak krótko mówiąc. Jeszcze bump stop range nam został. W meta setupach, ja wam to mogę powiedzieć, nie dam wam takiego setupu pro czy coś, bo takie też już mam do co niektórych samochodów. Do Lambo akurat chyba nie mam żadnego, ale szczerze ja preferuję swoje własne setupy od tych pro. Wtedy auto fajnie się zachowuje, jak pod siebie ustawiam. Bump stop range z przodu. W ogóle bump stop range to jest wasz skok sprężyny. Macie tutaj nawet rozrysowany, czyli jaki jest ruch sprężyny w stosunku do zawieszenia. Zielony to jest sam dół sprężyny, tutaj od żółty to jest wasz zakres. Czerwony, żółty to jest wasz zakres, jaki może być sprężyny. Jakby nie patrzcie na to. Ja sobie po prostu najłatwiej wtedy ustawiam, że na przykład co kreski, czy co równe wartości, 17, czyli te same odstępy. Najłatwiej mi się tak ustawia samochód, jak pierwszy raz idę na jakiś tor. Większe wartości mają zaletę, jak i też wadę. Zaletą jest to, że macie większe możliwości skrętu, więcej macie potencjalnie przyczepności. Minusem jest stabilność oraz to, że auto zaczyna się zachowywać jak łódka jakaś na wodzie. Mniejsze wartości dadzą wam stabilność i podster, ale nie zawsze. Jeżeli ustawicie sobie na przykład z przodu, ja przeważnie ustawiam w Lambo z przodu 17, a z tyłu załóżmy 13-14. Jeżeli z przodu macie większą wartość niż z tyłu, to z przodu macie większą przyczepność na logikę, czyli auto wam chce skręcić mocniej, potencjalnie. Tył ma mniejszą przyczepność, czyli będzie lekko bardziej opierał się na innych ustawieniach samochodu, czyli może bardziej się ślizgać na przykład.
W zasadzie lekki slajdzik jest zalecany, więc mniejsze wartości są jak najbardziej ok. Ale załóżmy, jeżeli jesteście początkującymi graczami i macie problem z prowadzeniem samochodu, to ustawiacie sobie na przykład, że nie wiem, z przodu macie mniejsze wartości niż z tyłu. No tak jest wam łatwiej. Oczywiście większe wartości bump stop range'a też ułatwiają jazdę bez kontroli trakcji. To nie jest powiedziane, że na mniejszych się nie da, tak samo tutaj, że rollbar na maksa się nie da. Po prostu na większych tutaj, na większych bump stop range'ach jest łatwiej, na większym anti-rollbaru jest łatwiej, ale kosztem czegoś, kosztem skręcania zazwyczaj. Więc większe bump stop range chcecie ustawiać, kiedy chcecie, żeby mieć przyczepność, kiedy macie Porsche na przykład, kiedy wam zarzuca tył, a przód jedzie fajnie, to ustawiacie tył mocniej od przodu, większe wartości. Oczywiście patrzycie sobie tutaj, a nie patrzycie sobie na liczby, bo liczby nie mają odzwierciedlenia. Zresztą widzicie tutaj 14 jest dosyć blisko, jakieś 2,5 kreski, tutaj to są jakieś 3 kreski odstępu. Więc przód ustawiacie sobie większy od tyłu, kiedy chcecie, żeby auto wam mocniej skręcało. Ustawiacie sobie taki sam w momencie, kiedy wyczujecie, że ten balans jest taki fajny. Znaczy, musicie sami sprawdzić, bo ja wam tylko mogę przybliżyć to. Mniejsze z przodu dają wam podster, ale stabilność. Mniejsze z tyłu dają wam nadster, większe z przodu wam dają skręt, a większe z tyłu dają wam przyczepność. Kosztem większe dają stabilność, większe wartości dają gorszą stabilność, mniejszą dają większą stabilność, ale mniej skręcania. I na tym zakończę, bo już zaczynam się trochę zapętlać. Dajcie znać, czy odcinek wam się podoba. Następne planuję dampery oraz tiresy. A może też albo same po prostu dampery zrobię, a potem będą tiresy, Electronic Fuel Strategy. Naraz, te trzy. Dajcie znać, co myślicie o tym filmie i jakie byście chcieli jakieś kolejne poradniki. Więc no, wbijajcie na streamy. Aktualnie będą trochę rzadziej, bo muszę napisać pracę inżynierską, ale no, wiadomo jak to będzie. I tak będę się pewnie odpalać. <laughs> Więc wbijajcie i tak na streamy, jak będę się odpalał. Zapraszam. Zostawcie komentarz, co chcecie zobaczyć jeszcze raz. No i trzymajcie się cieplutko. I narazka.